Nazywam się Ewelina Strawa-Kęsek, jestem logopedą i mówię o mowie. Dzisiaj będzie krótko i na temat, to znaczy zawsze jest na temat, ale nie zawsze jest krótko. Odpowiem na pytanie dotyczące długości terapii logopedycznej. Czy to prawda, że terapia dorosłych trwa dłużej niż terapia dzieci i trudniej się ją prowadzi? Wciąż bardzo często można usłyszeć, że wady wymowy można usunąć tylko we wczesnym dzieciństwie. No bo przecież tamten sposób realizacji był utrwalany przez, uwaga, 30 lat. Wciąż do mnie też trafiają osoby dorosłe, którym inni logopedzi powiedzieli, że już jest dla nich za późno. I też można przeczytać w różnych publikacjach takie oto rzeczy. Posłuchajcie. Wczesne usuwanie wad wymowy jest sprawą ważną, oczywiście zgadzam się z tym, i z tego względu, że po 12-14 roku życia utrwala się tak zwana postawa artykulacyjna, to znaczy ruchy artykulacyjne właściwe temu językowi, jakim dziecko się posługuje. Ulegają zmechanizowaniu i po tym okresie usunięcie wady wymowy jest znacznie trudniejsze. Czy to prawda? Mam doświadczenie pracy z dziećmi, z młodzieżą i z dorosłymi i z moich obserwacji wynika, że nie, że to nie jest prawda i że jest wręcz przeciwnie. To znaczy zawsze łatwiej było mi uzyskać prawidłową pozycję spoczynkową, czy połykanie, czy dobre oddychanie i uzyskać prawidłowe dźwięki u osób dorosłych. Ale oczywiście to są wciąż <laughs> tylko i wyłącznie moje doświadczenia i moje spostrzeżenia. Dlatego bardzo się cieszę, że mogę się dzisiaj odnieść do wyników badań, bo wiecie, że ja jestem człowiekiem <laughs> nauki i bardzo cenię evidence-based medicine i evidence-based practice, czyli swoją praktykę opartą na rzetelnych badaniach naukowych. I oto właśnie w efektywności terapii dyslalii pod tytuł Logopedyczno-lingwistyczna analiza wyników badań profesor Danuta Pluta-Wojciechowska opisała wyniki swoich badań właśnie. To jest pozycja z 2019 roku, więc całkiem świeża. I ona swoich pacjentów, osoby badane, podzieliła na trzy grupy wiekowe. Pierwsza od 3 do 6 roku życia, druga od 7 do 14 i trzecia, najstarsza grupa to były osoby w wieku od 15 do 40 lat. I okazało się, że w tej ostatniej grupie zmiany na lepsze przychodziły szybciej i to tempo zmian było bardziej dynamiczne we wszystkich obszarach.
I w uczeniu się właściwej pozycji spoczynkowej, i jeżeli chodzi o połykanie, i jeżeli chodzi o oddychanie, a także o prawidłową realizację dźwięków, które wcześniej przez na przykład 30 czy 35 lat były realizowane nieprawidłowo. Więc oto mamy czarno na białym, że terapia dorosłych ma sens i że przynosi lepsze efekty nawet niż terapia dzieci. Ale ja oczywiście nie chcę przez to powiedzieć, że terapia we wczesnym dzieciństwie jest niepotrzebna. Nie, nie, nie. Jest znowu <laughs> przeciwnie. Jeżeli wcześniej zareagujemy, to jesteśmy w stanie uniknąć różnych negatywnych konsekwencji i nieprawidłowych czynności prymarnych i wad wymowy. Także oczywiście idziemy do logopedy, gdy tylko zauważymy jakieś nieprawidłowości, ale też idziemy nawet wtedy, gdy jesteśmy dorośli, bo możemy sobie pomóc i możemy przejść naprawdę skuteczną terapię logopedyczną i nauczyć się dobrze realizować dźwięki. Chyba tak jak obiecałam, było krótko i na temat. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia niebawem. Cześć!